Siema, dzisiaj chcę wam pokazać, jak zrobić server bukkit pod najnowszego Minecrafta 1.1. A więc na początku odpalam swoją przeglądarkę internetową. Wchodzimy w link w opisie i pobieramy. Polecam od Dexter008, ponieważ nie ma żadnych wirusów, sam testowałem w ogóle. Ja już to mam pobrane, więc nie. Pobieram i tu właśnie tworzymy nowy folder, na przykład server, albo jaki wy tam chcecie. Znaczy może być na pulpicie gdziekolwiek. Potem odpalamy ten, co pobraliśmy, ten pliczek i wklejamy go tutaj, do tego folderu. I teraz taka ważna część tego filmiku. Jeśli macie 64-bitowy Windows, to odpalacie to. Jeśli macie 32-bitowy, to odpalacie to. Ja mam 32, więc odpalam to. Teraz będzie chwilka czekania. Tak, no mniej więcej chwilka. Przepraszam, że was muszę zanudzać, ale wiem, że mógłbym przerwać filmik jednak. O, no, już jest koniec. Jak nam wyskoczy done for help, typ help or znak zapytania, to oznacza, że już jest koniec. Teraz tak, jak już to zamkniemy, to wchodzimy w swoją znowu przeglądarkę internetową i wpisujemy w Google Hamachi. Oczywiście link podam w opisie, nie będę hamem. I naciskamy na pobierz program. Ja go już mam. Nie będę chyba musiał pokazywać instalacji, bo jest to banalnie proste. Potem jak już zainstalowaliśmy, odpalamy to Hamachi, potem wchodzimy w sieć, utwórz nową sieć. I na przykład idź sieci Minecraft, server lub do innych gier. Można używać Hamachi, ale ja pokazuję do Minecrafta. Na przykład Kubicki 98, jakaś nazwa wasza, hasło, na przykład 1, 2, 3, nie trzeba jakichś bardzo dobrych pomysłów dawać do tego. No i tak. Jeszcze przed odpaleniem serwa radzę wejść Ops i ustawić siebie na admina. Ale też trzeba wejść w server Properties i też tutaj są ważne opcje. Tu trzeba wpisać swoje IP z Hamachi. O, ja mam na przykład takie. I tak, jeśli macie oryginalną wersję, to wpisujecie true. Jeśli macie nieoryginalną, to wpisujecie false. I PvP to znaczy, że czy będziecie mogli się bić z kolegą, czy nie. Ja na przykład dam na false, bo nie chcę się bić. Max players raczej nie będę musiał tłumaczyć. Spawn monster Też nie. I spawn animal też nie. Zapisujemy i odpalamy serwer. No, dzięki za obejrzenie, komentujcie.